Właśnie ruszyły zapisy do siódmej edycji studiów podyplomowych Audyt Śledczy, Rachunkowość i Kontrola organizowanych przez Szkołę Główną Handlową w Warszawie. Pojawienie się tych studiów w ofercie S G H jest odpowiedzią na potrzebę rynkową związaną z koniecznością nabycia przez osoby funkcjonujące w strukturach podmiotów prawnych, nie tylko komercyjnych, ale też w ramach sektora publicznego, wiedzy z zakresu audytu śledczego, ale w powiązaniu z kontekstem kontroli, jak również kontekstem rachunkowości. Dlatego zdecydowaliśmy się w S G H uruchomić takie studia i właśnie w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego rusza już siódma edycja naszych studiów i dzisiaj chciałbym krótko opowiedzieć o tym, co kryje się pod każdym z właśnie tych trzech elementów składających się na tytuł, nazwę naszych studiów podyplomowych. Audyt śledczy to tak naprawdę wprowadzenie studentów do warsztatu pracy audytora śledczego i to zarówno w kontekście prewencyjnym, czyli takie audyty prewencyjne, jak i w kontekście reaktywnym, czyli odpowiedzi na konkretny zarzut, który pojawił się w środowisku czy w naszym podmiocie prawnym. Często podjęcie badania takich zarzutów wiąże się z pewnym stresem i pytaniem o to, w jaki sposób się za to zabrać. No i właśnie w ramach tego modułu naszych studiów podyplomowych proponujemy taką podróż właśnie przez metodykę pracy audytora śledczego, zaczynającą się od jakiegoś zdarzenia inicjującego, no w kontekście na przykład zbliżającego się wejścia w życie obowiązków wynikających z ustawy o sygnalistach. To będzie ten element tego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, ale też element wstępnej oceny zgłoszenia sygnalisty, no i również zarządzanie efektami tego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, czyli tak naprawdę w ramach działań następczych tej fazy tych działań naprawczych. No i teraz w ramach właśnie tego bloku porozmawiamy sobie zarówno o planowaniu postępowania wyjaśniającego, jak i o białym wywiadzie, czyli o S I N-cie w ramach pracy właśnie audytora śledczego. Porozmawiamy sobie o budowaniu hipotez śledczych, porozmawiamy sobie o planowaniu w ogóle postępowania wyjaśniającego, o modelach funkcjonowania tego postępowania wyjaśniającego, jak również kompetencjach wymaganych od osób, które zajmują się badaniem takich incydentów. Będzie oczywiście seria spotkań z praktykami, Porozmawiamy sobie z osobami, które na co dzień pracują z osobowymi źródłami dowodowymi, świadkami, osobami podejrzewanymi o dokonanie różnych nadużyć, zarówno o charakterze działań naruszających przepisy prawa, jak i procedur wewnętrznych, czy tych standardów etyki, o których mowa również w ustawie o sygnalistach. Porozmawiamy sobie o informatyce śledczej, porozmawiamy sobie o raportowaniu, o dokumentowaniu przebiegu takiego postępowania wyjaśniającego. Będą też warsztaty kompetencyjne, profilujące też zarówno nas jako audytorów śledczych, czy państwa, jeżeli zdecydujecie się na udział w tych studiach, jak i osoby, z którymi będziecie państwo spotykać się w trakcie właśnie realizowania zadań związanych czy to z prowadzeniem tych wewnętrznych postępowań wyjaśniających, czy planowaniem, projektowaniem i realizacją działań naprawczych, czy też podejmowaniem takich audytów prewencyjnych, czy takich audytów ogólnowykrywczych, jak na przykład bardzo modne w ostatnio w domenie publicznej tak zwane audyty otwarcia, które mają w sobie taki element, taką szczyptę właśnie tego audytu śledczego w sobie. Um, jeśli chodzi o tą sekcję rachunkowości, no to oczywiście badając nadużycia w podmiotach prawnych, trudno uniknąć kontaktu z wiedzą właśnie z dziedziny finansów, zarządzania, ekonomii, no bo większość tych nadużyć to będą tak zwane nadużycia czy przestępstwa białych kołnierzyków, to będą działania osób, które podejmują te swoje czynności, czy też doprowadzają do zaniechania realizacji obowiązków właśnie w celu uzyskania korzyści majątkowej. W związku z tym musimy rozumieć zarówno aspekt rachunkowości finansowej, jak i zarządczej, jak i rachunkowości podatkowej i musimy być w stanie poruszać się tak naprawdę w tym środowisku finansów, w podmiocie prawnym. Musimy umieć dokonywać oceny zdarzeń gospodarczych z perspektywy właśnie dokumentacji tych zdarzeń gospodarczych w systemach finansowo-księgowych, czy też w raportach i wszelakich dokumentach, opracowaniach powstających w ramach funkcjonowania podmiotów prawnych. Będziemy tutaj też rozmawiać o obszarach ryzyka właśnie w obszarze finansów i o tym, w jaki sposób właśnie dokonywać detekcji tych obszarów, w jaki sposób w związku z tym nakierowywać później audytora śledczego, czy będąc audytorem śledczym, nakierowywać plan działań wykrywczych czy, czy podejmować czynności dowodowe w celu właśnie poczynienia ustaleń faktycznych z wykorzystaniem tej wiedzy, która pozwala nam na zrozumienie tego aspektu finansowego funkcjonowania podmiotów prawnych, w szczególności oczywiście funkcjonowania przedsiębiorstw. Wreszcie aspekt kontroli to jest tak naprawdę cały duży moduł poświęcony wszystkiemu temu, co wiąże się z koncepcją trzech linii obrony w organizacji, czyli funkcjonowaniem zarówno, zarówno jednostek biznesowych i takiej kontroli zarządczej, funkcjonowania pionu compliance jako drugiej linii obrony, ale jednak blisko współpracującej z biznesem i wreszcie tej niezależnej komórki audytu wewnętrznego. W tym kontekście porozmawiamy sobie zarówno o aspekcie strategicznym, jak i o aspekcie taktyczno-technicznym, żeby lepiej zrozumieć tak naprawdę środowisko, w którym audytor śledczy będzie się poruszał, dokonując oceny zarzutów, czy też dokonując takiego prewencyjnego przeglądu sytuacji przedsiębiorstwa, czy sytuacji podmiotu prawnego szerzej patrząc na to, dzięki temu właśnie będziemy w stanie sprawnie posługiwać się tą wiedzą z obszaru audytu śledczego i rachunkowości w tych działaniach, czy to prewencyjnych, czy detekcyjnych, czy też planowaniu też działań następczych, chociażby w kontekście optymalizacji środowiska kontroli, czy, czy uzupełnienia jakiejś luki zdiagnozowanej w ramach audytu śledczego w tym środowisku kontroli. Podsumowując, program studiów, sylabus tych naszych studiów to jest taki miks kompetencji o bardzo szerokim spektrum zastosowań. No i w kontekście właśnie otwarcia, nowego otwarcia w kontekście sygnalistów, w kontekście dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego i tego, że każdy podmiot prawny zatrudniający co najmniej pięćdziesiąt osób, czy to publiczny, czy to prywatny, będzie musiał w jakiś sposób zarządzić lokalnie zarówno przyjęciem zgłoszenia, wstępną oceną zgłoszenia sygnalisty, jak i zarządzić wewnętrznym postępowaniem wyjaśniającym, czy też w ramach działań następczych tą fazą działań naprawczych, korygujących, podejmowaniem działań zarówno o charakterze prewencji indywidualnej wobec zdiagnozowanego sprawcy nieprawidłowości, jak i elementu prewencji ogólnej w kontekście przeciwdziałaniu przyszłym zdarzeniom o podobnym charakterze, uszczelnieniu środowiska kontroli, no i oczywiście komunikacji, komunikacji zarówno do wewnątrz organizacji, jak i na zewnątrz do interesariuszy, którzy powinni w takiej komunikacji brać udział. No i oczywiście będziemy też mieć duży blok poświęcony interakcjom z organami administracji publicznej, z organami ścigania, w jaki sposób tutaj funkcjonować w tym środowisku takim już korporacyjno, korporacyjno-administracyjnym na styku właśnie administracji publicznej, organów ścigania i właśnie tego, co dzieje się w przedsiębiorstwie, czy właśnie, tak jak wspomniałem, szerzej w tym podmiocie prawnym, jeżeli już nawiązujemy do języka ustawy o sygnalistach. No mam nadzieję, że udało mi się trochę przybliżyć te studia. Zapraszam oczywiście serdecznie do zapisów, no i zarówno w komentarzu do tego materiału, jak i w, we wprowadzeniu do tego materiału przekażę link do zapisów, gdyby ktoś chciał zapoznać się z programem czy podjąć się rejestracji, to zapraszam i dla tych, którzy skorzystają z udziału w naszych studiach, do zobaczenia na zajęciach w przyszłym roku akademickim.